Resetuje się i na turniejach też ci się resetuje gold, co nie?
No wiem.
No i w poprzedniej gierce sobie bierzesz, ku- na przykład idziesz na casuala, bierzesz sobie takie questy jak zadzwoń do dzwonka, zniszcz drzewa i ty podobne. Lądujesz niedaleko ulepszania i masz, chłopie, wszystko epickie, co nie?
<laughs>
No. I tak działało przez parę turniejów. To ważne na F N C S-ach tak samo. <laughs> To jest coś śmieszne. I teraz uwaga, napisali, naprawiliśmy błąd, po czym kurwa robi sobie questa na wyspie startowej, bo niszczy drzewo. Koks gra.
Ja chętnie tą memkę przyjmę, bo nie mam. Ty grasz jaką pompę teraz?
Ja?
Ja?
Yy, no, Fipek.
Ja na początku charge'em, potem taktyki, kończąc leverem.
Chcesz charge'a niebieskiego?
Czy co?
Niebieskiego charge'a, czy chcesz?
No.
To mam weku. No ja sobie sklepy przelutuję wszystkie, jak coś, to nie musicie przychodzić. Chyba tu nikogo nie ma, nie?
Nie.
Tu jest zielona, bo ja tam szarą zosta- zostawiłem.
A ty mia- zostawiałeś tam niebiesko?
Nie, no ja mam charge'a, w E Q mam charge'a.
Szarą. Tu jest ten.
Ja, P M a nie zaznaczyłeś, lol, biorę też go. Już cały lód mam z tego, co ty tu rzuciłeś.
Macie potę dużą tam. Jak coś, to ja małe mogę stakować.
Tu jest druga zielona. To ja nie mam tej pompy dalej.
Ja też nie. Mam charge'a dla, dla Fipka, nie?
Ja mogę ci dać szarego lewego.
Macie małe?
O, albo też fajny turniej.
Cztery.
Z, z, najlepsze jest to, że granie z takimi botami jak Kefor i jakiś chłop random, nie wiem, nie znam jeszcze chłopa, nie?
To rzuć jedną.
Ale gramy turniej, oni się wypierdolili, zostałem sam na dwóch, oczywiście. Na trzech, w trójkę graliśmy. I tak, ja miałem akurat fajnie, bo miałem charge'a, takie fajne head. I jednemu sto pięćdziesiąt, drugiemu sto pięćdziesiąt.
Rzuć mi, ja mam staka dużych.
I trzeciemu dałem sto pięćdziesiąt, ale on też mnie zabił. I się ob...
Ej, tu masz tego charge'a jak coś. Bo nie bo muszę go wymienić.
Rozumiesz to, że zabiliśmy się raz nawzajem. Takie to jest bez sensu. A najlepsze jest to, że punkta dostałem ja.
Ej, koleś biegnie.
Więc w pewnym sensie zabiłem przed nim.
Już nie.
Więc skamowany zostałem.
Hm? Skąd ten chłop się tu wziął?
Bot, no.
Dupy.
Tam jest drugi.
Aha.
Widzicie trzeciego?
No tam.
A właśnie, profi w ogóle da się ogarnąć Pummel Party za free. To ci, co nie chcieli kupić, to możemy im załatwić.
Z tego idzie z paskudnej.
A, no znaczy, no wiem, no Kefor mi mówił. Bo, bo, pyta, bo wbiłem do niego na Discorda, jak siedział tam wczoraj czy przedwczoraj. Chyba w czwartek.
No.
I ten. I mówi mi, że... Że pytam się go, co tu robisz, nie? A on mówi, że w Pummel Party będziecie grali. Pytam się, czy on ma kupione, a on mówi, że nie, że na Kraku jedzie. No to... Ja mogę pograć w Pummelka, jak... Ja jestem chętny, nie? Jak macie nawet z Krakowa...
No, ale musimy sprawdzić, czy możemy już grać na swojej wersji.
Mnie to tam, wiesz, ja to mam w dupie, czy ktoś ma... Czy ktoś ma spiraconego, czy nie. Ja mam oryginalnego i mnie to jebie, nie?
Ale właśnie, no i to jest to, że nie wiem, czy nie będziesz musiał też pobrać tego. Bo jak, tak to chyba się nie da. Tym bardziej, że, znaczy, możliwe, że się da, ale jak będzie się dało, no to będzie problem, bo mamy inne wersje. Więc już chyba się nie będzie dało.
Masz ammo do pompy?
No, siedem dziewięć.
Możesz rzucić parę.
Masz połowę. Słuchajcie, jedziemy na zalew.
Może na kitka ulepszyć, bo nie, mi się kolt nie mieści.
Nie zdążymy chyba już. Chociaż jak masz auto, to zdążymy, nie?
Co ty?
Ale...
Mam.
Dawaj, my jedziemy już.
O, piłem bez tłumnika, przyda się. No i pokczam, kolt jest stracony. Nie dostałem.
Tyle miesięcy już kurna ta mapa ma, nie? A teraz dopiero w, tej, w tym sezonie odkryłem, że można rozjebać ten, nie?
Co?
Ścianę sejfu autem, nie?
Kurwa.
Nie, no przecież... Ach, wezmę to spleszę.
<laughs> X D. Kitek, dogadamy się.
No i chuj po ulepszaniu z zieloną pompą będę biegał.
Się nie dogadałem z nim, unlucky.
Masz.
Jak wpierdala.
No, lepiej uważaj, bo umrzemy.
Już raz tak jebnęliśmy z Kubą.
<laughs> Ja nie raz.
Nie róbcie tak, bo kurwa mi przycina.
Mi też.
<laughs> To ci zmieni miejsce, to, a nie, w sumie nie da się wysadzić u ciebie. Lol, bez sensu.
Chodźcie, bo typy są.
Kurna, no i co ja mam z tym goldem zrobić? Może będzie tutaj trzydzieści trzy procent, no to. O kurna, typie, no. Leży jeden.
Masz go?
Tak. Kim się wybijecie jeszcze, lol? Jeszcze typy?
No jeszcze typ był. Leżysz też.
Gdzieś w ogóle inny, bo tam ci umarli.
Ta. Jest, ty! Mamy farta, ej.
No i koks możemy ulepszyć. <laughs> Teraz odbintuję strzelanie.
Wiesz co, poczekaj, na ko- może ty na końcu weź ulepszaj, co? <laughs>
O kurde. <laughs> A na legendarne se pokuszę.
Ja też ulepszam na legendarne, bo mam w chuj. Golda, koniec sezonu się zbliża.
Zatankuj pojazd, ale jest quest.
Stoi fura? Ty fura nawet stoi.
No i zbierz kamień.
Chcecie tam? Grzyby?
No ja chętnie.
Ja jednego przyjmę sobie.
Weź wsiądź do auta.
Bo dużą potę mam.
A, nie da się ten.
No to coś przy, tam przy przeciwnika chyba, wiesz?
Ja wezmę dużą potę. Sobie wypiję. No, no, przeciwnik musi być. Czekaj, ja nie ma tutaj tych jabłek jakichś?
A, mo a mogłeś najpierw właśnie, mogłeś najpierw grzyby zjeść, a potem dużą potę. Wtedy grzyby ci dałyby zwykłe H P T.
No ognicho jest jeszcze, nie? Obok.
Samochód sobie zrobił fikołka i jebnął.
Chłopie, wczoraj na koci kącik podjechaliśmy i se ten stoję i nagle auto wsteczne wrzuciło i samo odjechało, nie? Szot nawet z tego, ja tak, no przecież to jest hit, nie?
Ja widziałem, widziałem na streamie. Ale e, ja wtedy byłem na streamie akurat też. Ale wiesz co jeszcze to było dobre? Jak ten, był taki klip na TikToku <laughs> widziałem, jakby grał ktoś turniej, nie? Ktoś jeździł samochodem pod koniec, nie? Wiesz co się stało z samochodem, jak wysiedli?
No.
Leciał nagle w górę i kogoś, komuś rozjebał podstawę i się zjebał.
<laughs>
Nie, it's insane. To jest na turnieju. To się, nie wiem, to cztery kliknąłbym.
Dobra optymalizacja gry. To podstawa, nie?
Samochód se podskoczył i rozwalił chłopowi platformę całą, nie?
Ej, jak teraz zeskoczę i tam będzie kurna roz... Nie, dobra, nie zeskakuję.
Co ty? Czemu nie?
No, zabudowane jest.
No ta.
<laughs>
Skacze.
Adam Małysz. Nie, no nie ma sensu schodzić na dół, no.
No serio jest zabudowane? Skacze.
Nie, no nie jest.
A nie, no i chuj. Komać.
I tak nie ma sensu schodzić na dół.
Co wy odwalacie?
Już.
S M G zielone z tłumikiem.
Ej, profi, chodź tutaj, dużą potę minąłeś, patrz.
Walić.
Chodź tu, <laughs> kurna.
Tutaj nie mam slota.
W ogóle ja chciałem przygotować pułap.
Wiem, że tam... Wiem, że dziurę zrobiłeś. Czemu nie gracie składów? Bo nie ma z kim, bo ten poszedł, a ty poszedłeś i cię zapraszałem w sumie, ale cię już... Ale nie wbiłeś do lobby. Bo Adamek po tym, jak ty zrobiłeś slota, to on się zdecydował, że jednak idzie, nie?
No osiemnaście chłopów, wiesz, tylko <laughs> ja cię kręcę. A turnieju to by było jeszcze z dziewięćdziesiąt.
No, masz, masz dużą potę, chciałeś, to masz.
No, minąłeś, czemu zostawiłeś?
Rzuciłem tak.
Mandalorian, spierdalaj ode mnie.
On, ten Mandalorian mnie tego obił na turnieju, że to hit.
Idzie w naszą stronę.
Ja go walę, trzeba podać, A W to będzie z niego. Ten co kurką piasku przylatuje. To zostawiam tą dużą potę, bo nie mam miejsca.
Co mam robić?
No ja wezmę.
Ej, ciekawe. Ej, stestujemy to.
Co?
No, no to stestowałem po chuju, kurwa.
A co chciałeś zrobić?
Testować, czy jak wyskoczę z, z piachu, ktoś strzelił do ciebie, czy?
Umrzesz.
Chciałem dolecieć do tego, ale to widzę, że już jest ten. Kiedyś to nie było chyba wejścia. Było to odsunięte.
Było.
Nie, nie było. Jak tego budynku nie było, to nie dało się po tej tej wejść.
Dało się.
Nie, było odsunięte sto procent.
Typ tu jest.
Jak to?
Nie było... Gdzie?
No u mnie.
Ale my w drugą stronę poszliśmy.
A co jest?
Typ.
Gdzieś tu przy budynku jest.
No wracamy.
Nie, no już nie musicie. To chyba ten cel nasz, nasz jest.
Nie no co, napierdalamy.
Ej, kolejna duża. Rzucam Blackas.
Mhm.
Gdzie on niby jest?
Nie wiem, gdzieś tu był, może poszedł dalej.
O, jest.
No musi gdzieś być, bo masz ten...
O.
O, ja tą dużą potę wezmę z niego.
A Boże, to się drzwi otwierają. Ja tak, co to kurwa jest za dźwięk, nie?
Ucho, legendarny pistolet. A to jest Deagle. Skąd jest Deagle? Lol.
No dropi. Tam jest trzech typów.
To sam sobie postrzelał.
Mm.
O,
Skąd ja wiedzieć, że na blisko są? Ty nie idą, nie strzelają do kogoś innego z A W P. Posz...
Tam jeszcze jest na N.
Co za debile.
Na N jest typ.
Masz leczenie? Nie, bo bym przyjął.
Chodź.
dojeżdża.
Masz.
Kurwa, jaki spocony.
Trzeba ich zabić, prosto.
Leczy się.
<laughs> No ja się leczę, to prawda.
<laughs> Nie, kurwa! Nie mogę z dzisiejszego dnia.
Mhm.
Kuba, gdzie ty jesteś? Na dole? Ja schodzę.
E, no właśnie zjechałem. Padło mi się trochę.
Weź spróbuj zrespić.
O! Sipek przyszedł i...
No co?
Na mnie jest typ.
Najdę rzucam.
No. dziewięćdziesiąt sześć dostał.
On ma mało, on ma mało. Dawaj go.
Leży.
Nice.
Nice, weź mnie zrespić. trzydzieści mam. Kurwa, no chłop mi wyjebał, kurwa, no zuma z dołu. No przecież... Ma ktoś aptekę?
Nie, ja też potrzebuję.
Ja bym to skolapsował, bo tam zostały item schop.
Tu masz e, całego kewa.
No właśnie, to mogę. Potem małe mam, nie? Mogę jeszcze splesze zawsze rzucić.
No tu masz dużo jeszcze, możesz zastakować.
Mogę splesze zawsze rzucić jeszcze.
No ja mam osiemnaście, także chyba trzeba będzie. Chociaż?
Ognicho jest, ty!
Tak?
O. Dużo fajnych itemów nie leci.
Gdzie jest ognicho?
Tu.
Takie itemy lecą.
Na niebieskim. Dawajcie na ognicho.
Rzeczywiście.
Ja dorzucę raz drewno, ty dorzucisz raz drewno i będziemy mieli stówę. Tam się biją. Tańczymy labada, labada. Ej, pięć teamów jeszcze jest, nie?
Tu trójka dostała minus. <laughs> W trójkę, nie?
Nice.
Ale to się fajnie brzmiało, takie trrr. Jeden leży.
Jestem z tobą już.
Niech moc będzie z tobą.
I z duchem twoim. Rozjebałeś wszystkich?
Nie.
Nie, tam jest jeden.
Z minus sto leży.
Gdzie jest trzeci?
No z prawej.
Aha, tu! Dobra.
Chłop, jakie wroty odpalił. dwadzieścia pięć mniej w kewa.
Oj, sorry.
Dzięki. Plus. On po lewej jest tu, za tym, z tym, nie?
<laughs> Ale im nade wleciał do środka.
No, no już tam jest.
Wiem, ja go skradł. Aha, czemu tak w ogóle? Czemu? Patrz! K profi, patrz!
<laughs> Do wsteczny wrzucił jebany.
Do tyłu lecę. Czemu lecę do tyłu? Nie no, fajna ta gra jest, ja pierdo. Do tyłu lecę, nie?
Co?
To jest śmieszne.
<laughs> Wsteczny wrzucił.
O, nie chciała. Ale no, do tyłu leciało samo.
Wsteczny kurwa wrzucił, nie?
Chyba że tym się da jakoś
O.
O.
sterować.
W burzy się wywalił?
Wrzucił wsteczny. Ta, to...
Chciałem cel wziąć, co się stało?
Bot go zabił pewnie. Znaczy zginął pewnie. dziesięć dwanaście. Ej, dobra, nie?